Także witam, przyszedł czas na Bayle'a. Na początku grałem nieco inaczej, bo starałem się mu uderzać w głowę, co sprawiło, że walka była mozolna, długo trwała. Kilka razy mi się udało, co prawda, zjechać mu więcej niż połowę życia. Tutaj, jak widać, już szedłem inaczej. <laughs> W damage po prostu szedłem i starałem się jak najwięcej obrażeń zadać, uderzając w nogę, w nogi. Co sprawiło, że walka była szybka. Że sobie ułatwiłem zadanie. Tak, ułatwiłem sobie zadanie w ten sposób. Ale oczywiście mogłem grać tak, jak grałem wcześniej. Tylko problem był jeden, jak już się wzbijał w powietrze i ział tym ogniem, trzeba było unikać dwóch pasmów ognia. To mi trochę problemów sprawiało. Da się to wymasterować, do tej pory jeszcze tego nie wymasterowałem. No cóż, to była szybsza metoda, ale być może jeszcze przyjdzie czas na Bayle'a i zagram, może hitless się zrobi. W Soulsach czy tam, no, w Souls-like'ach jest tak, że zawsze ta poprzeczka może być do góry przesunięta i zawsze można coś sobie dodać, żeby było jeszcze trudniej. No ale ważne, że go pokonałem.
Curse you, Berkeley! Curse you!
Od razu mi się przypomniało GTA San Andreas, ale to był Berkeley, a nie Bayle. <laughs> No i jeszcze przyszedł czas na Senessaxa, co był ciekawym bossem. Jeden z cięższych smoków. Jego nie było, za cholerę nie mogłem go zestagerować. Robi te obszarówki energetyczne. Mi się tutaj przypomina ten wariant w Bloodborne, ale to nie był smok, tylko nie wiem, co to było. Ale był energetyczny, taki elektryczny. Co to było? Niezmutowany kot. Nie wiem jak. To był boss opcjonalny. Jeden z cięższych bossów Bloodborne to był. W każdym bądź razie ten boss. Fajny design, ale trzeba było unikać właśnie tych obszarówek energetycznych.
No co tu mogę więcej powiedzieć? No, przyszedł czas na Radahna. Będę jeszcze pokonywać jakichś tam opcjonalnych bossów. Innego rejonu w ogóle nawet nie odkryłem na mapie. Trochę tam pokonamy i przejdę do Radahna. Także do usłyszenia i na razie.